Nie, maneczko, z jestem oczywiście iupikyt i chciałbym Was zaprosić na live'ika oczywiście z promowania i oceniania kanałów No nie, przepraszam, zapomniałem sobie miniatureczkę zmienić Przepraszam, że mówię tak cicho, ale jest już naprawdę bardzo późno więc no wiecie dlaczego mówię tak cicho Lecimy sobie szybko do puszka. Lecimy sobie szybko do puszka, zobaczyć jak tam u niego. Łapeczka w kura oczywiście. Dobra. Dobra, dawajcie. Czekam aż Czekam aż tutaj pan wejdzie. Dobra, idziemy sobie na kanał, na swój kanał. Dobra, mamy tutaj na żywo. No i czekamy na jakieś osoby. Live'ika nie planuję robić jakiegoś mega długiego, jakiegoś, nie wiem, 30-minutowego albo coś. Żeby nie był za długi. Żeby wiecie, nie był aż taki długi. Dobra, jedna osoba ogląda. Ciekawe co ta osoba nam zaoferuje. Chat toast. Na razie nikt nic nie napisał. Siema puszek. Siema siema. Siema Eniu. Widzę, coś mi chyba zrobiłeś rajda, bo dwie osoby nagle są. Dzięki za łapkę, dzięki za łapę puszek. tu można, a e, ja nie chcę zablokować. Halo, nie chcę. Siema, Philip Games. Siema, siema. Yy, Kurczę. No, siema, siema, oczywiście. Yy, nie wiem, jak do ciebie wbić, ale. No, dobra, lecimy do puszka, lecimy szybko do puszka. Siema, Kue. Kurczę, to to Rajdzik. To rajdzik normalnie. Dzięki. Dzięki za rajdzik. Dzięki za rajdzik puszek. No, no to kozak. No to kozak. Dzięki. Dzięki. O kurde. Dwie łapy w górę. Dzięki. Subika coś by można było? Lal. Dobra, lecimy do puszka. To, skoro tacy aktywni jesteście, że od razu wbiliście, to może live'ik będzie trochę dłuższy. Kto wie? Dobra, poczekajcie, ja sobie pobieram ruletkę decyzji i pobierali sobie moderatora. Albo sobie do promowania, więc to teraz sekundkę, poczekajcie, oczywiście. Y... Ruletka. Ruletka decyzji. I ją sobie pobieramy. Ona się tu oczywiście będzie pobierać. A my sobie, lecimy z powrotem na YouTube. Yy, Dobrze. Na chwilę wywaliło, ale już jest wszystko git w komplecie. Przepraszam Was za to widzowie, ale lajka wywala. Ciągle mi lajwika wywala, nie wiem dlaczego. Okej, okay, dobra, czekamy na jakieś osoby i wchodzimy sobie od razu na YouTube.